Szczęść Boże, Szanowni Państwo, witam serdecznie na naszej konferencji prasowej, której gościem jest nasz gość Koszalina i nie tylko, bo jutro też Kołobrzegu, ksiądz arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, metropolita lwowski, wcześniej przez lata osobisty sekretarz Jana Pawła drugiego i Benedykta szesnastego. Księże biskupie, księże arcybiskupie, powodem wizyty księdza arcybiskupa jest między innymi trzydziestopięciolecie tej szkoły, także wprowadzenie relikwii Jana Pawła drugiego do Sarbinowa, do kościoła tamtejszego, no i dzisiejsze też wieczorne spotkanie z cyklu Jan Paweł drugi na nowo odkrywany. Może takie pierwsze pytanie, które chciałbym zadać na rozpoczęcie tej naszej konferencji, jest takie, no z jakim przesłaniem najważniejszym ksiądz arcybiskup przybywa tutaj do nas, do Koszalina, do naszej diecezji?
Przede wszystkim zostałem zaproszony przez jeszcze poprzedniego ordynariusza na uroczystość Bożego Ciała, ponieważ we Lwowie mamy tę uroczystość przeniesioną na niedzielę, więc w ten sposób mogę tutaj w Polsce razem ze swoimi rodakami, z wiernymi Kościoła katolickiego przeżyć to wielkie święto, w sposób szczególny tę piękną uroczystość z Bogiem żywy ulicami miast czy wiosek naszej ojczyzny. Dzisiaj wspominamy tutaj w tej szkole trzydziestą piątą rocznicę utworzenia szkoły imieniem świętego Jana Pawła drugiego. I chciałbym powiedzieć, że patron tej szkoły jest ciągle żywy, ciągle aktualny w życiu, w sposób szczególny w wychowaniu przyszłych pokoleń naszej ojczyzny, Polski. I cieszę się, że on patronuje tutaj dzieciom tej szkoły, bo od świętego Jana Pawła drugiego młodzież mole, może wiele zaczerpnąć. Przede wszystkim bycia człowiekiem, bycia człowiekiem modlitwy, bycia wielkim patriotą, i także człowiekiem bardzo odpowiedzialnym za swoje życie, ale także za tych wszystkich, na których ich drodze życia będą postawieni. Tak, z Janem Pawłem drugim można powiedzieć, że spotkałem się już w latach młodzieńczych, jako jeszcze uczeń szkoły średniej i potem jako kapłan. Po raz pierwszy miałem go możliwość zobaczyć w siedemdziesiątym dziewiątym roku na Błoniach Krakowskich z bardzo daleka. Potem w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy przybył do Lubaczowa na skrawek archidiecezji lwowskiej, wtedy byłem kapelanem, sekretarzem swego księdza biskupa, więc mogłem przybywać bliżej Ojca Świętego. Następnie jako student w Rzymie często chodziłem na plac Świętego Piotra, by uczestniczyć, czy to w modlitwie Anioł Pański w niedzielę, czy czasami, jeśli czas pozwalał, na audiencji środowej, a także kilka razy byłem zaproszony na mszę świętą.
Potem jednak od dziewięćdziesiątego szóstego roku przez dziesięć lat miałem jako jego drugi osobisty sekretarz tę możliwość przebywania z nim, można powiedzieć, dziesięć lat przez dwadzieścia cztery godziny, bo tam mieszkaliśmy razem z Ojcem Świętym i od porannych modlitw do wieczornych zawsze byliśmy razem. I Jan Paweł drugi był przede wszystkim właśnie człowiekiem. Uczył nas tej wielkiej odpowiedzialności za siebie i za drugiego człowieka. Zawsze potrafił z każdym się spotkać, poświęcić mu chwilę czasu. Nigdy nie sprawiał wrażenia, że się spieszy, że ma jakieś ważniejsze sprawy do załatwienia. Każdego traktował poważnie, nigdy nie pozostawiał jakiejś sprawy bez rozwiązania. Po drugie, właśnie był człowiekiem modlitwy, takiego głębokiego zawierzenia Panu Bogu, zaufania Mu. On nigdy nie panikował, nie histeryzował. Nawet jeśli spotkał się z jakimiś trudnymi sprawami, to jedyne takie, co było, to u niego westchnienie o Boże. A potem szedł do modlitwy, polecał tę sprawę Panu Bogu, rozmawiał ze swoimi współpracownikami, na przykład z ministrem spraw zagranicznych, w jaki sposób y, może Watykan zareagować, pomóc jakiemuś kataklizmowi czy innym trudnym sprawom. Y, później posyłał też pomoc finansową czy humanitarną, czy spotykał się, czy odwiedzał. Na przykład jeśli to było we, we Włoszech jakiś wybuch wulkaniczny, to starał się także pojechać na miejsce tego wydarzenia. I człowiek wielkiej też odpowiedzialności za swoją posługę Piotrową. I Ojciec Święty nigdy nie żałował swojego zdrowia, czasu. Poświęcał się, można powiedzieć, cał, cały, całościowo poprzez swoje nauczanie, poprzez modlitwę, ale także poprzez bycie z tymi ludźmi. Stąd jego pielgrzymowanie po wszystkich zakątkach świata. I tutaj można powiedzieć, że zwracał się do wszystkich ludzi, wszystkich traktował jednakowo, czy to dzieci, czy młodzież, czy osoby starsze i cierpiące. I nigdy nie przestawał być człowiekiem, nawet w tych chwilach trudnych, ostatnich latach jego ciężkiej choroby, nigdy nie wstydził się z tego, że już nie ma pięknego głosu, tego pięknego aktorskiego wyglądu, ale zawsze właśnie wychodził do ludzi. Nawet wtedy, kiedy już nie mógł przemawiać do nich, był obecny, uczestniczył w jego imieniu, ktoś przeczytał jego homilię. I można powiedzieć, my jako z bliska, z bliska osoby, które mu towarzyszyły, mogliśmy zauważyć, że Ojciec Święty pod koniec swego życia miał jeszcze większe oddziaływanie na wiernych, na ludzi niż po tych, tych pierwszych latach swego pontyfikatu. Ojciec Święty, tak jak wspomniałem, nie tylko modlił się, nie tylko pracował, umiał się też cieszyć życiem I tutaj dla młodzieży powiedziałem, że na pewno będzie to dla nich zaskakujące, że taką przyjemność sprawiało mu nie tylko jeżdżenie na nartach, czy pływanie w basenie, czy uczestniczenie w koncertach, czy w jakiejś sztuce teatralnej, ale także czytanie książek. Ksiądz profesor Styczeń często mówił, że książki dla Ojca Świętego to były jakby narkotyki. On faktycznie nie przeszedł obojętnie obok książki, która leżała gdzieś na stole czy na biurku. Każdą musiał wziąć do ręki, każdą yy, obejrzeć i zobaczyć. I mimo tylu wielkich zajęć, mimo tego, że był głową państwa czy głową kościoła, codziennie przeznaczał na czytanie lektur trzy godziny. I to było dla mnie też takie właśnie budujące, że Ojciec Święty mimo tylu zajęć jednak chciał być na bieżąco z literaturą, z, z wiadomościami, z odkryciami, dlatego czytał wszystkie książki, i teologiczne, i literaturę, książki historyczne, czy przyrodnicze. Dlatego też audiencje z wieloma ludźmi z różnych sfer świata kultury, świata polityki nigdy nie było dla niego męczące, bo on z każdym potrafił nawiązać kontakt. I dzieci zadały mi takie pytanie, czy Ojciec Święty był człowiekiem humoru, czy potrafił właśnie też relaksować się. I to prawda, Ojciec Święty może kiedy publicznie ukazywał się, kiedy się modlił, był człowiekiem bardzo takim zawsze za, zamyślonym, człowiekiem uduchowionym, ale potrafił także nawiązać kontakt i z wielkimi ludźmi, i z tymi prostymi, także właśnie i też z dziećmi, bo potrafił zażartować, czy poprzez ruch jakąś laseczką, czy poprzez przykrycie dzieci, wzięcie pod ich swoją pelerynkę, czy kopnięcie do nich piłki. Ojciec Święty Jan Paweł drugi odwiedził także nasz kraj, Ukrainę, w dwa tysiące pierwszym roku. Było to bardzo ważne dla tego kraju, bo to potwierdzało jak gdyby niezależność już danego państwa. I wiemy, że Ukraina to jest kraj prawosławny i tutaj trzeba powiedzieć, że prezydent, ówczesny prezydent Kuczma miał wielką odwagę, żeby do tego kraju zaprosić właśnie papieża. I Jan, dla Ukrainy było to wielka, wielka radość i bardzo ważne wydarzenie. Jan Paweł drugi w ich sercach pozostał do dzisiaj. Często jest ich takim orędownikiem w modlitwach o pokój. Dzisiaj Ukraina przeżywa bardzo trudny okres. I obecny Ojciec Święty Leon czternasty zdobył sobie, można powiedzieć, serca Ukraińców, ponieważ Zapytany przez dziennikarzy, do jakiego prezydenta na, najpierw zadzwoni, do pierwszego, jakiego prezydenta wykona telefon, Ojciec Święty powiedział, że nie do Trumpa, do Ameryki, ale właśnie do Zełenskiego. Potem powiedział, że chciałby pojechać z pielgrzymką do Ukrainy i zaproponował także, aby rozmowy o pokój w Ukrainie toczyły się także w Watykanie. Ukraina obecnie przeżywa bardzo trudny okres, dlatego że to już jest czwarty rok, można powiedzieć, trwającej wojny. Wielu ludzi doznaje tych skutków takich fizycznych wojny. Bardzo ludzi dużo wyemigrowało do Europy. Na wschodzie widzimy i także w Kijowie bardzo dużo ludzi zostaje rannych, oddaje też życie, ponoszą śmierć. I tutaj przeżywa, przeżywają duży, duży kryzys. Ludzie są zmęczeni tą wojną, nie widzą także jej dalszego sensu, ale my widzimy, że Rosja na razie nie stawia żadnych warunków pokoju, tylko mówi o zajęciu, o poddaniu się całej Ukrainy. Mimo tego nie tracimy ducha, jesteśmy jako Kościół rzymskokatolicki blisko tych, którzy walczą na froncie, blisko tych rodzin, które doznały skutków wojny poprzez utratę swoich najbliższych, czy ci, którzy utracili swoje domostwo i tutaj zwłaszcza na zachodniej Ukrainie w dalszym ciągu otaczamy opieką uchodźców, którzy przez jakiś czas przebywają także na naszym terenie. Kościół rzymskokatolicki na Ukrainie jest obecny na terenie całej Ukrainy, począwszy od Lwowa do Charkowa, Zaporoża, Odessy i tam także, gdzie trwają działania wojenne, ksiądz biskup Paweł Honczaruk w Charkowie czy biskup Jan Sobiło w Zaporożu są tam obecni i starają się być blisko kapłanów i blisko naszych wiernych. Niestety wiele kościołów w tamtych diecezjach zostało już zamkniętych ze względu na zajęte tereny przez wojska rosyjskie i tam już nie możemy prowadzić działalności. Tutaj jednak staramy się z wiernymi modlić każdego dnia o pokój, prosić o Boże miłosierdzie, organizować także pomoc taką humanitarną dla tych wszystkich, którzy przesiedlili się na te tereny, bo jest ich bardzo dużo. I można powiedzieć, żeby nie wpadać w taką depresję, nie, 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 nie tracić nadziei. Ludzie normalnie rodzą się, bierz, biorą śluby, biorą, zawierają związek sakramentalny małżeński, są też pierwsze komunie święte, są bierzmowanie. Można powiedzieć, że o połowę mniej, dlatego że także i nasi wierni opuścili swoje parafie i nawet także i z zachodniej Ukrainy, udając się do Polski czy Europy. Ale na przykład teraz mieliśmy też zjazd ministrantów, potem będziemy mieć pielgrzymkę do naszego sanktuarium diecezjalnego tutaj do Berdyczowa koło Stanisławowa.
Potem we wrześniu mamy zawsze zjazd młodzieży. Teraz na Boże Ciało przyjeżdża do nas ksiądz biskup z Radomia, by razem z nami także uczestniczyć w niedzielę w tym wielkim święcie Bożego Ciała. My wiemy, że media zawsze nagłośniają pewne fakty, nie zawsze zgodne z prawdą, po to, żeby zniszczyć autorytet Kościoła. I tutaj jesteśmy bardzo też zaskoczeni i poruszeni tym atakiem na Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, a zwłaszcza kiedy byłem we Włoszech, to Włosi byli bardzo zdziwieni, że w kraju Jana Pawła drugiego są takie, o takich rzeczach mówi się i krytykuje się świętego Jana Pawła drugiego. Jan Paweł drugi był bardzo człowiekiem odpowiedzialnym, nigdy nie był tolerancyjnym. Pamiętamy nawet, kiedy pojechał na Sycylię, jak bardzo bronił dzieci, jak bardzo krytykował mafię, która krzywdziła rodziny, która, która zabijała także dzieci. I tutaj Jan Paweł drugi bronił życia od poczęcia aż do śmierci i zawsze rozwiązywał takie przypadki, jeśli docierały do Watykanu w sprawie jakichś nadużyć ze strony duchowieństwa. Wiadoma sprawa, że może nie o wszystkich wy-, wy-, wypadkach czy, czy był informowany, ale nigdy Ojciec Święty by nie skrzywdził, bo każdy, czy to kapłan, czy biskup, czy najmłodszy, czy, czy wierzący, to są, to są dzieci, to były dzieci Ojca Świętego i tutaj wszyscy byli Jemu bliscy, wszyscy drodzy i wszystkich traktował jednakowo. Jan Paweł drugi jest nadal żywy. Właśnie tyle, że w nas, bo mimo już dwadzieścia lat od śmierci Jan Paweł drugi dalej jest żywy w sercach, w sposób szczególny także Polaków, bo przez dwadzieścia siedem lat pontyfikatu Polacy byli bardzo blisko Ojca Świętego, a także Jan Paweł drugi był blisko swojej ojczyzny i ta pamięć nadal jest żywa. Ludzie pragną nie tylko wspominać Jana Pawła drugiego, nie tylko słuchać to, czego nauczał, ale dzisiaj go chcą mieć także jako orędownika, bo wierzymy, wierzą w świętych obcowanie i tak jak za życia Jan Paweł drugi wypraszał już wiele, wiele łask dla wiernych, którzy pisali listy z prośbą o modlitwę z całego świata. I te listy, te prośby zawsze kładliśmy na klęczniku w kaplicy Ojca Świętego i ile razy w ciągu dnia on przychodził do kaplicy, brał je do ręki, czytał i wiele ludzi później pisało nam listy, dziękując za łaskę uzdrowienia, często także z chorób rakowych. Najczęściej było takich podziękowań za łaskę rodzicielstwa. I wtedy te łaski nie liczyły się jeszcze do beatyfikacji czy kanonizacji, którą, tak można powiedzieć, lud wierny w dniu śmierci Ojca Świętego Prosił, głosił, bo powiedział, że natychmiast święty, a dzisiaj jako święty z nieba z pewnością wyprasza wiele, wiele łask, o których także słyszałem, o których mogę zaświe- zaświadczyć. I tutaj Jan Paweł drugi będzie na pewno przez wiele lat jeszcze takim żywym świadectwem miłości do Kościoła, miłości do swojej ojczyzny i będzie przewodnikiem dla nowych pokoleń Polski, ojczyzny, którą tak bardzo kochał, z której się zawsze był dumny, z której cieszy się każdy jej, każdym jej osiągnięciem, a smuci się każdym jakimś złym wydarzeniem. Każdy ksiądz, czy zgromadzenie, czy jakiś dom zakonny może poprosić o relikwię pierwszego stopnia, pisząc do mnie prośbę potwierdzoną przez ordynariusza danej diecezji, czy przez przełożonego domu. I tutaj właśnie z taką prośbą zwrócili się księża tej diecezji i cieszę się, że mogę tutaj przyjechać, bo z taką posługą w tej diecezji jestem po raz pierwszy i tutaj jutro będę uczestniczył także w tej pięknej procesji Bożego Ciała. Po prostu czas mi na to pozwolił, bo jest to w środku tygodnia. Czasami mogę wprowadzać te relikwie osobiście, a w wielu przypadkach księża z parafii przyjeżdżają do Lwowa, czy przy jakiejś okazji, kiedy jestem w Polsce, tak jak też również dzisiaj będą przekazane relikwie dla innych parafii i potem już ksiądz proboszcz robi sobie uroczyste wprowadzenie ich do swojej parafii. Do tej pory relikwiami pierwszego stopnia są włosy i krew, dlatego że trumna dopiero może być otwarta po dwudziestu pięciu latach i mogą być pobrane szczątki, najczęściej właśnie są to koście, ale do tej pory dzięki temu, że właśnie ksiądz kardynał Dziwisz otrzymał ampułkę od lekarza krwi, a ja te włosy otrzymałem, kiedy właśnie Ojciec Święty, do, do którego, do, do, a ja, a ja te włosy posiadam, ponieważ do Ojca Świętego przychodził często fryzjer, a przy, w czasie tej ostrzyżyn Ojciec Święty nie tracił także czasu i właśnie czytało mu się książkę. I kiedy właśnie te spadały te piękne włosy Ojca Świętego, białe, na ziemię, pomyślałem, że może miał, miał, wziąłbym sobie na pamiątkę coś takiego bardzo osobistego od Jana Pawła drugiego, nie wiedząc, że tak szybko nastąpi beatyfikacja i te włosy staną się jego relikwiami. Bóg zapłać, dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem.